Witam was dzisiaj bardzo serdecznie z tej strony, a to jest kolejny odcinek naszej kochanej serii. To jest kontynuacja ostatniego odcinka, w którym nie zrobiliśmy za dużo, ale ogólnie zdobyłem nowy plan, w którym jestem już zawzięty, żeby robić to, co chcę zrobić. Także zacznijmy od tego, że mam to drewno, nie mam dużo drewna, także ojej. Dobra, to zamkniemy tutaj konika, żeby nie było. I po prostu... No. Zamkniemy konika, pojedziemy do mojej bazy. Zrobię... No może to nie... Właśnie zombiaki chciałem. Są jakieś villagery? Tak mi się wydaje, że zajęło mi to 3 minecraftowe noce, mniej więcej. A 3 minecraftowe noce, gdzie po prostu szukałem zombie villagera. No i teraz znowu będzie ta sama akcja. Szukanie zombie villagera. Nie ciebie, zombie villagera. Tak. Właśnie zauważyłem, że mój komentarz ten zaczyna opadać w dół. Także brakuje mi chyba paliwa. Także no, brakuje mi paliwa, naprawdę nie ma o czym rozmawiać. Takim tematycznym. Co mi teraz po głowie chodzi, to jest, chcę iść do Netheru. Chcę mieć tego Netherite'a zrobić w końcu. Żeby mieć te armory i tyle. A oprócz tego to tej farmy villagerów by się przydało zrobić, ale skoro mam się przeprowadzać. Okej, pojawiłem się na mapie, także teraz do przodu. Tą stroną do przodu by pasowało. A to przez górę bym musiał. Najpierw się zajmiemy tobą. Teraz się zajmiemy tobą. No chodź tu. Tu jest deszcz, chłopie, chodź tu. No i co? Sparzył się na deszczu. Okej, idziemy tutaj do przodu. To sobie odmienimy jednak tą stroną. Chciałem najpierw przyjść tamtą stroną, ale zmieniłem zdanie tak. O. Ile ich tu jest? Ile ich tu jest? Matrixa zrobiłem, nie złapał mnie. Dobra. Do łódki, do łódki, szybko. Pyk.
Au. No i płyniemy do przodu. Zobaczymy, co jest na horyzoncie. Nie wiem, czy to jest mgła, czy co to jest na horyzoncie. Ja tego nie dodam, to shader musiał dodać. Lecę prosto, dobra. Czartujemy mapę. Wypełniamy ją mazakami. Tak? To jest prosto? Nie wydaje mi się, że to jest prosto. Jakieś bąbelki chyba pod wodą były, że łódką mnie zatrzęsło. Albo to po prostu ten... Tak. Muszę uciekać. Jak najszybciej. Bo gościu zadaje tyle damage'a, że naprawdę nie chcę myśleć. Wow, to było bliskie. Bliskie spotkanie trzeciego stopnia. Ja nawet nie wiem, gdzie on jest. To jest najgorsze. Najbardziej niebezpieczne jest to, że nie wiem, gdzie on jest. Fajnie by się miał tridenta, ale po prostu jest dla mnie zbyt niebezpieczny. Gościu zadaje tyle damage'a, że to nie jest po prostu śmieszne. A i nie czuję się pewnie z tym armorem. Co to jest? Protection? Nie, to jest jakiś żart, nie armor. Także wolę nie ryzykować. Szczególnie ginąć na takim nieznanym terenie. Chociaż mógłbym zrobić kolejną mapę, ale sam fakt, że mogę zginąć na nieznanym terenie, to jest... Nie chcę ryzykować moich itemów, tak? Nie wiem, co tam zabłysnęło, to my sobie to później zobaczymy. Jak sobie tą mapę... O, kelp. Mój. Słyszycie? Proszę nie podchodzić. Mam broń. No i sobie ten... Te odcinki miały być jakimś takim fajnym super renesansem, ale tak właśnie widzę, że jednak wracam na swoje siano. Swoje stare siano. I po prostu wszystkie odcinki są takie... O, lód jest. Mi się bardzo przyda, tylko muszę mieć Silk Toucha na kilofie. No, że wracam na stare siano, wszystkie takie odcinki po prostu sobie usiąść i odpocząć od hałasu codziennego dnia po prostu. Właśnie do tego zmierzam, żeby ten każdy odcinek miał jakiś właśnie taki spokój wewnętrzny. Dobra, są slajmy, także duży punkt dla mnie. Co one tak dziwnie wyglądają? Dobra, za dużo was. Pojedynczo. O, przestał padać deszcz.
Najbardziej mi ten zależy na tych, jak to się nazywa? Na slajmikach. Tych kulkach slime'ów. Nie wiem naprawdę, jak to się na polski wymawia. Ostatni raz, jak wymawiałem to w języku polskim, to chyba kulki szlamu. Nie wiem, w którym to roku było, ale to na pewno było tak dawno, że naprawdę było to dawno. No, dobra. No sobie teraz kręcimy mapę w tą stronę. Dobra. Jest jeszcze jeden, co sobie go zabiję. Dobra, są. Dobra. Tak, one są na dole. Myślę, że słyszałem za sobą, ale jednak to jakaś iluzja dźwięku. O, proszę uciekać. Oddać mi dirta, to jest mój dirt. Proszę zgasnąć, dziękuję. Tak, ciebie słyszałem dobrze. Sobie zjemy ciasto. Kupiłem je od farmera, który już dawno umarł. O, halo, dzień dobry. Szkoda, że się zespawnowałeś w złym momencie o złej porze. Masz łopatę, ty jesteś niebezpieczny. On ciebie bym zatrzymał, jak daleko jesteś od punktu wyjścia. I ciebie mogę akurat wpakować w łódkę. O, szkoda, że nie mogę zrobić czapki. Z chęcią wziąć czapkę. Bo stąd nie jest daleka droga dotąd. Musiał... Dobra. Zrobimy w ten sposób. Raz, dwa. I zabunkrujemy ciebie w drewnie. O, chodź tu. Nie, w tę stronę. W tą stronę. Tak. I teraz do środka. O, no. Dobra, jesteś mądrzejszy. No i co z tego? Kto tu jest mądrzejszy? Sam wpadłeś, brawo ty. I zrobimy ci teraz czapkę, żebyś przeżył. A jak przeżyjesz, to cię zawiozę. Tam gdzieś powinien być. On podniósł slimeballa, znaczy, że powinien się nie zespawnować. Także poświęcę mu trochę czasu, żeby ogarnąć to, co powinno być już ogarnięte. Hop. 8 sztuk do piecyka. 2 sztuki drewna, niech się pali. Będziemy szukać wszystkiego innego. Tu jest więcej żelaza. 2 sztuki, jest więcej tutaj żelaza. Jest węgiel. O, efficiency, efektywność czwórka. Wydajność czwórka.
Także myślę, że będę miał jakąś fortunkę, ale w sumie jakbym miał fortunkę, to bym cały diament tak był i mi się cieszy, że mam fortunkę, to bym takie rzeczy pamiętał właśnie, ale... Dobra, brakuje mi jeszcze... Nie za dużo mi brakuje, dobra. Świeczki posadzę, żebym się nie czuł. No to już wybuchnij. No wybuchnij, no. No chciałem, żeby wybuchł i nie wybuchł. Fajnie by było, jakbym umarł, nie? No, życie na krawędzi, tak jak lubię. To tu nic nie jest ciekawego. Ten podjaśnienie te shadery od ostatniego czasu, one takie jakieś ciemne się zrobiły. Nie wiem, czy mi się ten ustawienia zresetowały w tych shaderach, bo mi się zresetowały. I się wszystko takie ciemne wydawało. Teraz to podkręciłem tak, jak ma być. Dobra. Damy ci kask. Pyk. Zakładaj. <laughs> Wyglądasz w czopku. Dobra. To sobie to zjem, żeby mnie nie zabił. To żelazo może być. No chodź. Idziemy do góry. Zawiozę cię. Pokażę ci właśnie tam drogę daleką. Wcale nie do nowego więzienia twojego. Proszę uciekać, proszę uciekać. <laughs> Dostał. Dostał. Dobra, skakuj ziomek. Skakuj, skakuj. Nie ty, nie ty. Ty, dobra. Lecimy. <laughs> Nie przewidziałem tego. Ale... Dobra, muszę się udać w tą stronę. I pytanie, czy mi się uda? Zobaczymy. W następnym odcinku, żartuję. Lecimy teraz. Życie na krawędzi. Życie na krawędzi. Jazda, jazda, jazda. Jazda, jazda, jazda. Zeskakuję. Mam nadzieję, że nie spotkam tego gościa, co był na Tridencie. Tego, co rzucał we mnie widelcem. Chyba tutaj będę mieszkał. No, jazda, jazda, jazda. Sobie zeskoczę i uzupełnię życie i będziemy się widzieć. Dobra, przy okazji trochę terenu renderuję. No. I jazda. Tak. Tam jest moje stanowisko, to ja tam go schowam. Coś mi szczeliło.
Aha, nic ważnego, także nic nie straciłem. On chyba tam w łódce może być, a nie wiem czy... Ty! Co? To jest wioska. To ja ciebie nie potrzebuję już. Ale beka. O, beka. No, to skoro ja tu mam wioskę, to ja tu mogę mieć wioskę, a tam mieszkać. W sumie tam nie muszę mieszkać, skoro tutaj mogę mieszkać. To jest, wygląda na bardzo... To jest wysepka. To jest śliczna, bezpieczna wysepka z koniem. Tutaj macie łóżko, to ja sobie to z respawn pointa dam, bo jestem daleko do domem. Jakbym głupio umarł, to się przynajmniej tutaj zrespawnuje. Tu już macie wszystko. Szkoda, że to są bagna. Wszędzie są bagna na tym świecie. To mi trochę nie pasuje. Dobra, mam te 90 FPS-ów. Mam budżet, żeby zwiększyć. Skoro to jest taka wysepka, to ja sobie chętnie ją wezmę. Jako moją prywatną wysepkę. Z moimi prywatnymi ludźmi. To są te drzewa, które lubię. Ogólnie teraz jestem cicho, bo bardzo myślę, co teraz zrobić. Co z tym mam zrobić. Dzisiaj w ogóle cały dzień będę nagrywał. Od początku do końca i będę wrzucał później. Zmienię miniaturki, one się strasznie mi podobają. Jeszcze pewnie będę je trochę zmieniał. No ale jak na razie jest lepiej niż było. Na początku chciałem, żeby to było takie minimalistyczne, takie fajne, takie o. Ale później stwierdziłem, że trochę ciężko znaleźć każdy odcinek i je podzielić, te odcinki. No to także zmieniłem. I w sumie to lepiej wygląda na YouTubie. Te miniaturki teraz. O, to jest 10 na 10. Chciałem po prostu chciałem zmienić wszystkie miniaturki od początku do końca, ale niech zostanie ta historia, którą pisałem wcześniej. Niech sobie zostanie, niech będę wiedział, skąd przybyłem. Bo wszędzie jest to bagno. Zawsze mogę wyłączyć te kolory bagna w Optifine, ale to nie będzie to tak samo, prawda? Dobra, to tamta łódka to jest przyszłość, ten villager niech sobie tam będzie. Nie, a on był farmerem, dobra. Chociaż dobrze wiedzieć, że to był farmer villager, bo jakby to był villager... Są tacy villagerzy w takich zielonych ubrankach, którzy oni nic nie robią. Nie mogą mieć żadnej profesji, oni są zablokowani. I oni chyba się nazywają nieroby. Albo bezużytecznicy. No tak, nie wiem, w grze jakoś tak śmiesznie nazywa. Tak sobie przetłumaczyłem sam dla siebie w ten sposób. No.
Także jest ogólnie smutno, bo ich dość sporo miałem. Nie, ja ich chyba nadal mam dość sporo w tej wiosce numer 1, w której byłem. Co te kwiatki latające są? Nie. Dobra. Bo to jest jakaś malutka sawanna. Dobrze, że są kurczaki. Jest to, jest tamto. Są lodołamacze. Wiem, że lodołamacze to są statki, no ale dla mnie to są lodołamacze. Także może są misie polarne. Co nie zmienia faktu, że tylko też, że dodali te misie polarne i one w ogóle nic nie robią. Jedyne co, jak je zabijesz, to wypadają ryby. I to nie jest nic ciekawego. No brawo, masz nowego moba w Minecrafcie, no i cieszyć się z niego. No przecież to nie ma w ogóle żadnego użytku. Kiedyś to było. Kiedyś jak było dodawany nowy mob, to on miał 1000 nowych rzeczy. A ostatnio dodali te stridery, nie stridery, to jest w ogóle... To jest ten sam mob, który wygląda inaczej. No i co, będę narzekał. Jak chcę narzekać, to zawsze mogę się cofnąć do starej wersji Minecrafta i po prostu żyć starą wersją Minecrafta. No, tak chciałem zrobić, ale tak nie zrobię, ponieważ nie ma kontentu. Starszego Minecrafta grałem tyle razy, że po prostu grałem tyle razy. I teraz naprawdę nie ma po co grać na nowo. No wiecie, do czego zmierzam, że tyle się grało w tą samą grę, ile można grać. A teraz przynajmniej na tej wersji przynajmniej udaje się, że jest jakiś nowy content, prawda? No. O. A, coś tam się jeszcze świat nie wygenerował, to jest wioska. To sobie ją splądrujemy. No, przy okazji się tam prześpimy. Uhu, jakie to jest ładne. Się wygenerowała taka góra górzysta, że górzyście. Wysoko. Mhm. Polecam. Nie wiem, tak ogólnie. Tak mi się wydaje, że chyba straciłem paliwo na dzisiaj. Może skończę na tym trzecim odcinku, bo to jest trzeci odcinek z rzędu, który nagrywam. Czemu nie? Jak jest okazja, jak jest ten, to czemu nie? Czemu nie? A, bo to jest ten przetworzony już. On będzie taki śluniący. Macie tu crafting przypadkiem, który mogę pożyczyć? Nie? To zrobię sobie. Postawię wam tu, o. I do tego zmierzam, że sobie zrobię tak, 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 pyk, moje. To mi się strasznie przyda, bo jak chcę robić te farmy, to to mi się bardzo przyda, szczególnie, że to chyba już drugi raz nie będę.
No, także wszystko jest moje. Fajne są te refleksje, tylko one są takie kropkowane, bo to jeszcze też ten shader pack jest taki specjalny. Także no. Ale przynajmniej jest jeden z tych ładniejszych, bo ten Zeus to on jest tylko marką, on nie ma żadnej jakości, to jest tylko marka. O, masz shadery Zeusa, no i co z tego? Że one są brzydkie. Te tutaj, które gram, są ładniejsze. Oprócz tych właśnie refleksji, co są zakropkowane takie. Mi się wydaje, że to jest jakiś prymitywny ray tracing. Dlatego są takie kropki. Dobra. Chyba ciebie muszę zabić. Dobra. Mogę sobie wybuchnąć. Mam cię z głowy. Oddam co nie moje. Tak czasami sobie wziął, ale po co? Tutaj przynajmniej zrobili tą fajną mechanikę, że szybciej się zbiera motyką. To mi się bardzo podoba. To jest 10 na 10, polecam. W końcu motyka jest użyteczna i w końcu zbiera się te hejbale szybciej. Ty! Myślałem, że on tak podskoczył z ekscytacji, a on dostał piąchala w tego. No i co? Chcę to zobaczyć, jak to wyglądało. Moje. Dzięki. Zatruto. Zatruli gościa. I to jest jakaś terakota, nie terakota. A, miałem spać. Miałem spać. Tak. O mały włos. Hop. Chodź tu. No chodźcie tu. No chodźcie tu. No chodźcie tu. Chcę was pyknąć raz, siekierki. Aha, to chyba z nich nie wypada, jak daje im się umrzeć. Dobra. Może być. W sumie ta membrana fantoma, ona nie jest tak bardzo potrzebna właśnie. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.